Cześć, mam na imię Marek. Dzisiaj opowiem Ci, jak skonfigurować przesyłanie leadów z Twojego konta reklamowego na Facebooku w postaci nowych kontaktów do Twojego systemu CRM WireCRM. Ma to na celu automatyczne przeniesienie wszystkich nowych leadów z Facebooka do innych systemów. Na przykład będziesz mógł dodawać nowe kontakty do WireCRM, wygodnie je przechowywać, przetwarzać i współdziałać z nimi na wiele sposobów w przyszłości. Przejdźmy teraz do konfiguracji. Najpierw należy utworzyć nowe połączenie. Na tym etapie można skorzystać z jednego z gotowych szablonów systemów, do których można przenosić dane. W tym przypadku musimy wybrać szablon systemu WireCRM Create Contacts. Na tym etapie musisz połączyć swoje konto na Facebooku z systemem SaveMyLeads. Najpierw musisz podać swoją nazwę użytkownika i hasło do Facebooka. Następnie kliknij Edytuj ustawienia. Na tym etapie widzisz wszystkie strony reklamowe, do których masz dostęp. Polecam zaznaczyć je wszystkie naraz, aby móc w przyszłości z nimi pracować. Teraz musisz pozostawić wszystkie pola wyboru włączone. Gdy połączone konto jest wyświetlane na liście, należy je wybrać. Następnie wybierz stronę reklamową, na którą chcemy przenosić leady. Wtedy musisz określić formularze, dla których dane będą przesyłane. Jeśli masz określonych wiele formularzy, będziesz musiał utworzyć wiele połączeń dla każdego z nich. W tym momencie musisz połączyć swoje konto WireCRM z usługą SaveMyLeads. Należy podać klucz API. Aby ją uzyskać, przejdź do swojego profilu WireCRM. Najpierw przejdź do ustawień profilu. Skopiuj klucz API, aby móc go wkleić w odpowiednie pole w serwisie SaveMyLeads. Po wypełnieniu wymaganego pola kliknij Zapisz. Gdy na liście pojawi się połączone konto, wybierz je. Następnie zobaczysz pola WireCRM umożliwiające utworzenie nowego kontaktu. Do tych pól można przekazywać zmienne z Facebooka. Aby dodać zmienną do pola, kliknij na nie i wybierz zmienną z listy rozwijanej. Jeśli użytkownik jest zadowolony z pól predefiniowanych, może je pozostawić bez zmian.
Po wprowadzeniu wszystkich ustawień kliknij przycisk Kontynuuj. W tym momencie zobaczysz przykład wypełnienia pól na kontakcie. Aby sprawdzić poprawność ustawień, kliknij Wyślij dane testowe do WireCRM. Po pomyślnym złożeniu dokumentów przejdź do swojego biura WireCRM i sprawdź wynik. Jeśli wynik jest zadowalający, wróć do SaveMyLeads i zakończ konfigurację. WireCRM musi być natychmiast aktualizowany na podstawie nowych leadów z Facebooka, wystarczy kliknąć na Finish Setup, aby to zrobić. W razie potrzeby możesz zmienić nazwę kontaktu, przejdź do ustawień. To wszystko, życzę udanych ustawień integracyjnych i powodzenia.